Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Margonem. Już kończymy event, już wracamy do standardu, godzina piętnasta, odcineczki. Eee, to, co się nie kończy, to sprawdzanie kalendarza adwentowego, a dzisiaj mamy niestety, ale coś, co mi się nie przyda, czyli zwój teleportacji na kolosa. No chyba że ktoś z was gra na Zemynie i jest chętny tutaj ze mną skoczyć na jakiegoś kolosa <clears throat> i ma, macie całą ekipę, to wtedy spoko, nie ma problemu. Ale dobra. Zwój tepa na kolosa mnie tam nie jara jakoś szczególnie. Tutaj mam pamiąteczki, które o dziwo nie dałem rady ich sprzedać, bo była informacja, że są potrzebne do ukończenia trwającego questa, więc możliwe, że jeszcze da radę coś z tego zrobić w związku z tym, że event wciąż trwa i nie wiemy dalej, co jest na ostatnim okienku kalendarza, więc zobaczymy, zobaczymy. <clears throat> Ewentualnie po prostu przez przypadek się to zblokowało. Zdobyłem zbrojkę Madoków i bransolety to już dość dawno, ale ulepszam sobie powoli zbrojkę, przejdziemy sobie na unikaty, to przecież też nie jest nie wiadomo jaki problem. No, w sumie to, to jest problem. <laughs> A więc dzisiaj sobie poekspimy z próbą dobicia levela, mamy sześć i pół miliona expa. Nie chcę, żeby to długo trwało, więc nie będę robił dłużej niż półgodzinnego odcinka, ale zobaczymy, ile, ile w tym czasie, powiedzmy w te dwadzieścia minut powiedzmy, ile będziemy w stanie zrobić, a w międzyczasie będziemy ulepszać sobie cały czas tymi zwykłakami e, zbrojkę, która czeka na nas za dwa levele będzie do włożenia, tak? Zbrojka akurat za dwa levele, dokładnie. <clears throat> Więc będziemy sobie tak w swoim tempie robić. E, ja wiem, że mógłbym wywalić sobie e, dużo złota po prostu na jakieś heroiki, ale szczerze, ja tylko expię, ja nie potrzebuję mega mocarnego E Q, więc na dobrą sprawę mogę sobie po prostu wziąć yy, poulepszane unikatki, co nie? A jak będą w dobrej cenie jakieś fajne hero, to wtedy spoko, to jak najbardziej nie ma problemu, co, co i jak tam. Ale dobra, <clears throat> skończyły nam się, widzę, potki na yy, dwadzieścia, na trzydzieści koła życia, ale damy radę bez nich yy, na spokojnie. Co jakiś czas dzisiaj będziemy sobie tutaj yy, robić handel. O, no dobra, to już, to już będzie mocniej. E, Będziemy sobie co jakiś czas robić handel tutaj, żeby pozbyć się strzał i jakichś tam innych itemków mniej potrzebnych, które będą zapychać nam E Q. <clears throat> A w tym czasie też przy okazji um, będziemy też ulepszać tym, czym się da, naszą zbrojkę. No, patrząc na to, że specjalnie dałem sobie właśnie tutaj szansa na, zmniejszona szansa na brak łupu z walki, Czyli po prostu większa szansa na łup. Specjalnie to dałem po pierwsze, żeby yy, wzmocnić sobie tutaj szansę na yy, ulepszanie przedmiotu, bo po prostu więcej itemków nam wypada i to rzeczywiście masowo nam wypadają te itemki z madoków, yy, więc spoko. A po drugie, yy, już strasznie dużo unikatów wyciągnąłem z tego, już wszystkie wiszą na aukcji i obstawiam, że właśnie na ich temat mam informację od aukcjonera. <clears throat> Więc naprawdę spoko. Przestałem na razie sprzedawać itemki. O, a to zaskoczenie. No dobra, e, czasem się tak zdarza. E, przestałem sobie itemki e, ten, e, przestałem sobie itemki na razie na aukcję wystawiać. Wiem, że można z tego fajnie zarobić, ale i tak mamy już ponad siedemset milionów, więc e, no patrząc na to, że i tak teraz oszczędzam póki co, nie wiem na co, ale na coś na pewno e, oszczędzam, to <clears throat> to e, to nie, nie ma, nie ma wielkiej potrzeby teraz póki co pchać się w to, żeby, nie wiem, wszystko na aukcję wrzucać, a przy okazji yy, rzeczywiście wykorzystujemy sobie te itemki w jakiś fajny sposób. Od razu zerkniemy, co się opchnęło. Czuję w ogóle jakiś dziwny chemiczny zapach. Nie wiem, skąd się to wzięło. Eee, Okej, tu, o, to tu się sprzedały takie całkiem inne itemki, nie uzbrojenia, ale fajnie. Um, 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 dobra, co nas interesuje? To nas interesuje, co nie? No, dokładnie, też tak myślę. E, wróciliśmy w sumie dokładnie do tego samego miejsca. Nice. <clears throat> E, więc będziemy sobie dzisiaj działać, ile się tylko da tutaj. E, exp y, do levela to tak naprawdę przy okazji, bo mam jeszcze jakieś tutaj cośki, e, jeśli chodzi o mm, wzmocnienie expa, ale tak naprawdę no, przeżyjemy bez tego, bo w tym momencie, tak jak mówię, przede wszystkim ciśniemy, żeby sobie przy okazji podekspić, a przede wszystkim ulepszyć sobie zbrojkę. I w ogóle E Q, które będziemy zakładać. Nie chcę uzbrajać, y, ulepszać obecnego E Q, bo ono będzie w ciągu najbliższych siedmiu leveli wymienione, myślę, że w dziewięćdziesięciu procentach, jak nie w stu. O, widzicie? To jest też fajne. Kolejny unikacik. <clears throat> Chociaż dzisiaj pierwszy. A więc będę, będę, będę tutaj patrzył na to. Gubię, gubię, gubię trochę wątki, ja w ogóle jestem tuż po siłowni, ale ledwie przybiegłem z siłowni i ten, i od razu e, nagrywam, bo w ogóle jestem umówiony tutaj z lokatorem, jego dziewczyną, że wypadamy sobie mm, tutaj w Poznaniu, w pewne miejsce, um, bo w sumie jeszcze nie byłem w palmiarni poznańskiej, więc stwierdziliśmy, a why not? <clears throat> A że ja lubię naturę, to jak najbardziej na plusik, no i jakiś to plan na niedzielę, co nie? Co to jest za piętnaście złotych sobie wyskoczyć i fajne miejsce zobaczyć nowe. Dla mnie nowe. Na mapie Poznania raczej niezbyt nowe.
E, no. Jeśli jest tu ktoś w ogóle z Poznania, to może mi polecać jakieś fajne miejscówki w Poznaniu do ogarnięcia. Czy to pod kątem e, sesji fotograficznych, bo jestem fotografem, co już pewnie wiecie, e, czy to pod kątem, e, pod kątem po prostu do, coś do zobaczenia. A no widziałem już te najpopularniejsze, Kładka wśród koron drzew, czy coś w tym stylu. Um, czy właśnie choćby Cytadela, koło której jestem przynajmniej raz w tygodniu. E, więc <clears throat> więc no, więc e, coś takiego mniej oczywistego. To w ogóle jest mój, mój cel na wszelkie podróże, jakie w przyszłości odbędę, czyli poznawać ludzi, którzy będą mi polecali jakieś miejsca mniej oczywiste tam, gdzie dotrę. To, to jest według mnie bardzo ciekawa sprawa. Czy, czy ja tam miałem pusty ten... E, czy ja tam miałem pustkę, jeśli chodzi o drugie okienko? Nie powinna być. To trzecie okienko. O, bo nie dodałem sobie tej miksturki, no racja. Kupiłem, nie dodałem. No cóż, tak już bywa. Jak nam idzie w ogóle, mamy siedem minut mniej więcej, bo jakoś siedemnaście mniej więcej zaczęliśmy. Nagrywanko, o, kolejna. Widzicie, to jest fajne, naprawdę. Bardzo doceniam w tym momencie właśnie takie, em, takie błoga, a mam ich jeszcze kilka. Bo to oko chciwca e, to jest chyba najsłabsze z tych wzmacniających i mam go jeszcze pięć. Ale jeszcze mam takie, co tam chyba osiemdziesiąt procent wzmacniają i tak dalej, i tak dalej, więc tego mi nie braknie w najbliższym czasie, więc wszelkie kwestie zarobku, polowania na E dwa, na których używam właśnie tego błogo i tak dalej, to jak najbardziej tam, czy to właśnie też ulepszania ekwipunku, więc w tym momencie jakby jest to dla mnie świetna opcja, żebym właśnie sobie używał czegoś takiego, a, gdyż tak, gdyż mogę sobie ulepszyć ekwipunek. A no tych zwykłaków trochę wychodzi na to, ale, ale mimo wszystko się opłaca. Bo równie dobrze mogę sobie kupić y, jakieś hero, które nie wiadomo ile będzie kosztować, a patrzcie, tutaj parę takich itemków, takich, z których no zarobiłbym troszkę, ale nie jakoś bardzo szczególnie. I już kolejne punkciki, co nie. No tutaj jednak unikatków nie, unikatki będą jednak służyć mi typowo zarobkowo, bo a co jak co jeszcze jakoś na plus bym chciał być, tym bardziej, że wydaję na bieżąco na miksturki, więc... A to już jest gruba kasa w tych czasach. W ogóle jak właśnie kiedyś... Kiedyś nie było aż tak grubo, jeśli chodzi o to yy, wydawanie kasy na miksturki. <clears throat> Więc no cóż. E, dobra, tu mamy salę wyjściową, zobaczymy, gdzie nas doprowadzi. E, niech zgadnę, do wyjścia. Hehe. E, sprawdziłem mniej więcej, co robi ta perełka e, z eventu. I moi drodzy, y, sprawdziłem to na, na postaci z serii właśnie Kroniki Bohatera, sto pierwszy czy tam sto drugi level. O, ładnie. <clears throat> I To chyba wedle starej perły normalnie i wedle w sumie aktualnej około chyba szesnaście koła życia, tak na oko chyba to leczy. Na użycie i każde użycie odbiera piętnaście ka wartości, więc sobie policzcie. Bo mnie to nie zastanawiało, co, ile, ile to wyjdzie użyć, bo po prostu nie jest mi to potrzebne do szczęścia. Ważne, żeby działało i spełniało swoją rolę, więc przez jakiś czas będzie spoko. No to jest takie, no na, na tym moim poziomie obecnym, gdzie mam sześćdziesiąt trzy koła życia, no to to jest takie, takie no przyda się, co nie? Taka, nie wiem, jedna, jedna czwarta chyba tego tak naprawdę. <clears throat> Ponownie, ponownie sobie uświadomiłem, jak bardzo zakręcony jestem i ile tematów podjąłem i przerwałem nagle, co nie? Zakręcając się w nadmiarze gadaniny. No ale cóż, takie życie. Tak czy siak właśnie wracam tutaj prosto z siłki, dlatego jestem taki troszkę nakręcony. Poza tym po drodze machnąłem sobie energola, bo stwierdziłem, że mogę mieć dzisiaj zjazd energetyczny. Um, no jest dość wcześnie, co nie? No, wczesne popołudnie, mamy w pół do drugiej. Kocham po prostu to, ile tych unikatów mi leci naprawdę na tym błogo. I szczególnie z Madoków, bo ogólnie no to yy, w sumie zawsze tam jakieś leciały, co nie? Ale <clears throat> mam wrażenie, że na Madokach jest to częstsze. Podobnie zresztą gdzieś jeszcze... O, widzicie, no i to jest to w ogóle, o czym mówiłem ostatnio, że ustawisz sobie automatyczną walkę na jakiegoś potworka, ale i tak on nie będzie bity jako pierwszy. I dlatego właśnie ginie się w większych grupkach, bo rozwala wam w innej kolejności, a ja trzymam się zasady najpierw rozwal najmocniejszego. E, Tylko kilka razy musiałem stosować zasadę nie rozwalaj najpierw najmocniejszego, tylko najpierw obstawę, bo obstawa pójdzie szybko, a oni też jakieś mogą, mogą zadać ci obrażenia. Ale zazwyczaj trzymam się właśnie tego najpierw rozwal najmocniejszego yy, i to się najlepiej sprawdza w momencie, kiedy obstawa, kiedy inne potworki praktycznie nic ci nie zabierają. Praktycznie nic życia, nic, yy, nic w ogóle nie szkodzą, co nie? Więc na tej zasadzie mniej więcej to działa. <clears throat> um, dobra. W ogóle przydaje się to, zwój zbiega. Bo co chwilę trafiam naprawdę znowu na kolejnych dedaczy, którym się nudzi w życiu i stwierdzają, że muszą pokazać, że to, że mają dwadzieścia leveli więcej, oznacza, że są silniejsi. Wiecie zresztą, jakie mam do tego podejście. I yy, już, już dobrych kilka razy wyszedłem po prostu z, z takiej walki i zdążyłem się tepnąć po prostu dla świętego spokoju. Ale naprawdę mnie to tak irytuje. Sami zresztą wiecie, już na tylu odcinkach trafialiśmy na takich dedaczy. Yy, I uwierzcie mi, to ile ja takich sytuacji byłem w stanie nagrać, to to jest może z jedna dziesiąta tego, ile takich mam zazwyczaj, co nie? A no tak jak widzicie teraz, co nie? Ja siedzę na, na red mapce, gdzie na tych levelach rzeczywiście red mapki to jest yy, codzienność, a yy, no, no nie jestem z tych, co czekają specjalnie na przedział ósma jedenasta, żeby były yy, zielone mapki wszędzie, czy tam żółte.
Um, tak się zdarza tylko w momencie, kiedy rzeczywiście nagrywam na przykład rano i po prostu wtedy, wtedy mam czas, żeby to nagrać, co nie? I najczęściej tak jest. <clears throat> Um, czy jak właśnie mam czas tylko rano chwilę pograć. A wiem, że są cwaniaki. O! No patrzcie, moi drodzy. No kolejny przydatny itemek, prawdopodobnie przydatny. Jak to wygląda? No siłę tracimy, blok jest ładny, jest mm, szansa na zablokowanie przebicia. Są cechy, no to cechy nam nadrobią kawałek siły. No jest przede wszystkim pancerz większy, co się dla nas liczy. No dobra, na razie zostawię, ale będę szukał na aukcjach, w razie czego czegoś innego. Ale w razie W jest takie coś. No. A, i znowu zapomniałem, o czym mówiłem. No widzicie, taki jestem dzisiaj jakiś zakręcony. Mm. Teraz mniej czuję tę chemię. Zastanawiam się właśnie, od czego to mogło być. Trochę taką delikatnie mi farbą zajeżdża. Ja mam w ogóle uczulenie na farbę olejną, więc jakby to była farba, to mogłoby mi się zaraz zakręcić w głowie. A że jestem taki zakręcony, wiecie, to ten, <clears throat> to ewidentnie to. A, dobra, myślałem, że tutaj była ten, myślałem, że tutaj była E dwa, ale E dwa to inna mapka. E, ale też taka ciasna jakaś. Strasznie dziwne miejsce nam mają na jedną E dwa. Zresztą mijaliśmy na którymś odcinku, jak ostatnio ekspiliśmy. Na którymś odcinku był tylko jeden odcinek z Madoków, z tego co kojarzę. E, no ale cóż. Um, jak to wygląda? Zaczęliśmy siedemnaście, więc mamy czternastą minutkę odcinka. Czyli mm, jesteśmy w, powiedzmy w połowie takiej dopuszczalnej odcinka i no, wyekspiliśmy sobie połowę tego, co, co, co potrzebowaliśmy do levela, co oznacza, że jest prawdopodobieństwo, iż do końca odcinka się ogarniemy. E, I fajnie. E, why not? <clears throat> Dobra, pora zacząć używać full leków i yy, chwila przerwy na szybkie ulepszenie sobie, yy, co się da. Mamy już yy, drugą gwiazdkę. Prawie mamy dwu-, drugą gwiazdkę. No, czegoś tam brakło nam do szczęścia. No, ale rzeczywiście już nic tutaj nie wyciągniemy. I zaraz trzeba będzie w ogóle handlować yy, strzałkami. Niestety, ale ekwipunek jest już wypchany. I tak jak właśnie ja wam kiedyś to mówiłem, na niższych levelach w ogóle nie opłacało się strzał zachowywać, ale tutaj jeden kołczan to jest dwieście sześćdziesiąt yy, koła yy, wartości, więc to jest piękne i to jest warte uwagi. E, dobra, agresywny w ogóle jest strasznie dobry na magów. Bardzo ładnie ich przebija. To było chyba jakiś mocny, yy, mocny power up do yy, siły, ceną bodajże yy, obrony.
E, tak mi się to kojarzy, tak chyba kiedyś było, nie wiem, czy dalej tak jest. No, ale specjalnie dla was nauczę się <laughs> dokładnie kwestii umek, bo już nawet ktoś z was komentował, jak pytałem was właśnie o kwestię, jaką profkę wybrać na Nowym Świecie. Ktoś komentował, że jak nie lubisz umek, uczyć się umek, to zrób coś takiego, coś takiego, wybierz taką profkę i tak dalej. Jakby wiecie, ja jestem w stanie nauczyć się tych umek. Po prostu zazwyczaj to pomijam, ale yy, ze względu na was jestem w stanie troszkę przysiąść nad tym. I troszeczkę, nie stuprocentowo, ale te, które będę, których będę rzeczywiście potrzebował i których będę używał, to, to ich się dla was specjalnie nauczę, no bo wiadomo, zdałoby się, że jak ktoś już wam tutaj nagrywa i pierdzieli o tej grze i jak ktoś już gra te piętnaście lat w tę grę, to żeby, żeby wiedział, o czym mówi, co nie? Ale dlatego właśnie pomijam tematy umek na odcinkach. Dokładnie, że skoro się nie znam, to nie będę wam przynajmniej o tym gadał i mydlił oczu. Mm. Ale nauczę się kiedyś, specjalnie dla was, tak. Z dedication. Um, dobra, lećmy do Złotej Dąbrowy. Tam wiem, że są jeszcze jakieś inne jaskinki i tak dalej, ale przeżyjemy. Tu też są jaskinie. W ogóle Madoki mają masę jaskiń. Opsik, opsik, opsik. Ktoś się znowu kręci. Ostatnio tutaj spotkałem gościa, chyba dwieście szesnasty. I, i też stwierdził, że chce pokazać, że ma wyższy level i że ma te, że, że ma legi w E Q. Tymczasem ja, ham, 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 ham. E, Także ten. Um, no ale też uciekłem i po prostu. No, po ciul mu w ogóle tam e, dodawać satysfakcji, że mnie zabije. Jak mogę dać mu troszkę zdenerwowania, że dałem radę wyrwać się z tej walki i tyle. Nic mi nie zrobił, ha, nie zepsuł mi całego dnia. Tylko fragmencik tutaj expienia i tyle. Więc easy peasy. E, no, e, mamy jeszcze dziewięć miejsc w ekwipunku, więc musimy mieć to na uwadze, ale będziemy musieli e, też uważnie wybrać miejsce, w którym będziemy się tym zajmować. trzysta osiemdziesiąty dziewiąty level. O, miło. Thank you. Nie zjadł mnie. Widzicie? Nice. Nie będę, nie będę się zastanawiał, czemu tutaj jest tak mocny level. Może ma jakąś misję, może gdzieś nadrabia zaległe misje czy coś, a może właśnie pozbywał się kogoś, bo wiem już, że przecież istnieją stróże prawa, którzy pilnują i polują na, na te, na listy gończe. I jakby no pochwalam inicjatywę, fajna, co nie? Należy im się taki kopniak yy, w zadek od, yy, za to wszystko, jak, jak psują graczom innym po prostu rozgrywkę. Więc jestem za, ale ja się nie, nie angażuję, bo już dostałem propozycję angażu i to taką dość nachalną, takie no dawaj, dawaj, jedziemy go, coś tam, a ja takie, no kurde, no jak ja w ogóle zajmuję się P V P, e, Niezależnie od... zajmuję, nie zajmuję się P V P. I niezależnie od tego, czy mam dużą przewagę levelową, czy nie, no to szkoda mi tracić na to czasu, w sensie, no tracić czasu, no tak jak mówię, widzę w tym sens. Ale nie widzę w tym siebie. I tyle. To nie jest coś, czym ja się chcę zajmować w tej grze, żeby, nie wiem, dawać tę sprawiedliwość. Zabiłeś y, słabszego gracza, być może mnie kiedyś zabiłeś, ja cię teraz zabiję, coś tam, coś tam, pierdu, pierdu, gadu, gadu. Um, dobra, pełznącego krzyku w ogóle to jest... O, okej, czyli to jest ktoś, kto jest w stanie tam expić, czyli jest silniejszy od nas, okej. No i wszystko jasne. Easy peasy. Mm. No, zbliżamy się do dwudziestej minuty i nie mamy dobrego postępu teraz na ostatniej prostej. No ale ktoś nam wyczyścił mapki, no to co się dziwić w ogóle, panie. E, Ale dobra. E, To skoro już jesteśmy w pustym miejscu, to jeszcze raz, czym się da, ulepszmy. Um, Okej. I mm, posprzedajemy sobie parę śmieciuszków. To będzie chyba dobre, bo tu są aukcje, tak. Okej, okej. trzy i pół emki. Nic przydatnego się nie sprzedaje, nic. Najsik. Ej, ale wy zostańcie, wy się przydacie. Wy się przydacie, wy będziecie ofiarą dla mojej zbroi. No, ale w ogóle ja nie wiedziałem wcześniej, że w sumie jest tyle sensu w zachowywaniu zwykłych itemków do ulepszania unikatów, czy do heroików jest chyba najmniejsza, najmniejszy sens, ale ogólnie, że, że jest tyle sensu w, w tych zwykłych itemaskach, że można je tak korzystnie wykorzystywać. Korzystnie wykorzystywać, no, żeby była korzyść, trzeba to wykorzystać, tak? Masło maślane. No, tak czy siak, cztery unikatki, jeśli nic mi nie umknęło. E, tak, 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 tak. No, pomijamy to, co wykorzystam, co nie? Ale na sprzedaż mamy cztery unikatki. Wtedy miałem chyba sześć około, więc easy. Mm. Dobra, więc ciśniemy tutaj jeszcze i wiecie co? I chyba jest dwadzieścia minut. Dajmy sobie jeszcze pięć minutek, czyli levela nie dobijemy, ale sobie tak przyjemnie poekspimy. Poulepszamy trochę zbrojkę, no już jest plus punkcik w ogóle ulepszenia, bo mamy na drugą gwiazdkę, więc jest spoko. A że mam jeszcze dwa levele, to myślę, że śmiało przez te dwa levele, yy, działając tym trybem, którym teraz działam, na spokojnie jesteśmy w stanie yy, to ogarnąć. Czyli będzie zbrojka już na plus piątkę pewnie na, w momencie, w którym będziemy ją zakładać. A tamte bransolety to się ulepszy w swoim tempie, bez wielkiego pośpiechu. Według mnie najważniejsze, co trzeba ulepszać na początku, to zbroja i broń. To jest to, co daje nam największe staty, jeśli chodzi o zarówno obronę, jak i atak.
Zależnie oczywiście od tego, czy to zbroja, czy to broń. Ale dobra. No ja, jak wiecie, mam zaraz plany, więc zaraz kończymy. Chyba nawet nie, nie wiem, czy będę bił te pięć minut. Nie, no tam. Już półtorej minęło, co nie? <laughs> Więc damy radę jeszcze te pięć minutek tutaj docisnąć. Um, I tak, no ja nie lubię też dezorganizacji czasowej w ogóle prywatnie, że denerwuje mnie, jeśli mm, mam jakieś konkretne plany z kimś i tak dalej i ktoś inny mi je opóźnia i dezorganizuje. Strasznie tego nie lubię. To mnie irytuje. Um, dlatego, dlatego też tutaj y, kusi mnie, żeby wam przerwać ten odcinek chwilkę wcześniej, ale nie, damy radę. Damy radę. Mm. No. Tak czy siak, troszkę zarobimy, troszkę ulepszymy. Widzę, że już tam się kręcą, słyszę za drzwiami, więc dobra. E, moi drodzy, kolejne odcinki będą też już y, z tego ulepszania, z tutaj expienia i tak dalej. E, wrócimy też oczywiście do serii Kroniki Bohatera i na pewno zagramy sobie jeszcze w te gierki, o których, które na razie usnęły, czyli właśnie Riverbond um, i Centipede Recharged, więc e, możecie się tego spodziewać. I co? Jeśli wam się podobał ta, taki odcineczek, tutaj więcej w sumie było gadania, ale było też trochę treści, co nie? Um, jeśli wam się podobał, to mm, komentujcie, subskrybujcie. Bardzo gorąco zachęcam do subskrypcji kanału i zostawcie łapeczkę w górę. Dodatkowo przypominam o tym, że post na moim profilu tutaj YouTube'owym jest z ankietką, czyli wy możecie wpłynąć na to, jaką profkę wybieram na nowym świecie, który, który ruszy już bodajże w piątek. Na razie prowadzi Mag, jest dopiero dziewiętnaście głosów, jest was dwieście pięćdziesiąt osób, które mnie subskrybują, więc myślę, że tak przynajmniej do tej setki to powinniśmy dobić chyba w tych głosach, co nie, w ilości głosów. Tak czy siak, dawajcie znać i do następnego odcinka, cześć!